Witajcie, tu was MJ i ze mną jest...
Przecież widzisz nick.
No to proszę, pokazuję widzom nick. Już wnerwia to powitanie trochę. Okej.
Co? Co cię wnerwia?
Powitanie. W kółko takie same. Dobra.
No, witajcie, tu wasz MJ zawsze. Tu wasz MJ. Co wy nim sterujecie?
Właśnie, to jest wnerwienie. <laughs> Dobra, dobra.
No, dobre, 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 dobre.
Co ci?
No, pkuty.
Humoru nie masz? Co się robisz?
Nie wiem, głupie rzeczy.
Fajnie.
Wow. O, mam dwie łopaty, jak fajnie. O, kit tools. Tools. I na tym serwie, jak będziecie nowi, to najlepiej wpiszcie kit tools.
A nie od razu na początku dostają.
Tak?
Mhm. Jak pierwszy raz wejdziesz na serwer.
Aha, dobra. To następnego dnia wpiszcie kit tools.
Tools.
K I T T O O L S.
Mhm. Czemu to rozwalasz?
Co ja rozwalam?
No swoją budowlę.
Bo to będzie kobl, ja oszczędzam dirta.
Mhm. Okej. Ja dokończę swoją piramidę szklaną. Ups, ups, jeszcze raz ups.
Ja na razie domku nie robię, dopiero potem będę miał piramidę. Też, ale trochę inną.
Z kamienia. Z kamienia?
Z kamiennych cegieł. O, kto kupi miksturę o 3, 2, 1.
Jaką?
Niewidzialności.
Za ile?
Za 450.
To opłaca się trochę.
No. O.
To do ostatni klocek. To do. No i pięknie. To mój mechanizm. Nie wiem po co. W ogóle tak robiłem, ale może niech będzie. Albo nie, wezmę tylko tak, że mi, bo możliwe, że mi się teren skończy i po prostu spadnę. To byłoby przykre.
A w ogóle to czym by się chciał pochwalić? Ej, co ty papugujesz?
Co?
Co papugujesz?
Bo papuga jestem.
Po mnie.
A kurwo!
<laughs> No i bardzo dobrze.
O, wyspa jest około nas.
No wiem, widzę. Ładna nawet.
No ładna, ale ja tylko na tym. Wiedziałem, że spadłem, wiedziałem.
A ja w ogóle teraz modów nie mogę zainstalować, bo mam 1, 5, 1, 5, 1, a mody
Kropka 1. No ładna wyspa, ale ładna.
na 5, 1.
Bardzo. Ale ładna ona jest. Fajna. Obejrzyj sobie. Bardzo, bardzo mi się... No kurwo!
<laughs>
<laughs> Ale ty jesteś no. Witajcie po krótkim <coughs> niezapowiedzianym cięciu.
No bo
A oddaj mi ziemię. A zrobię sobie. Już nie mów!
on to by pokazał
Hasło. Swoje.
swoje hasło i <laughs> tak
Byłoby źle.
bardzo.
Przynajmniej dla mnie.
I kogo ty byś chciał pozdrowić?
Kogo pozdrowić? Przede wszystkim Master Solo. Pozdrawiam cię.
Ej, na pewno panią od polskiego nie.
<laughs> O nie, ono to... O Boże, kozioł.
No.
Mhm. Pozdrawiam też Martynę Osińską.
No, bo to jest taka para, wiecie.
No, co? Co ty mówisz?
No, bo to taka para jest.
Ale o co ci chodzi?
No, bo z was to taka para.
Jaka para, co ty gadasz? Z Damianem miała. O, i Damiana pozdrawiam.
Aha, no to Chomikomapa w Minecrafcie się nazywa.
Czyli mapę.
I zróbcie tak, jeśli spotkacie go w Minecrafcie, to zacznijcie go lać.
<clears throat> Nie no, oszczędźcie mapę. Bo on jaki ma nick?
Chomikomapa.
A, Chomiko mapa, no.
O, to spotkajcie go i go zacznijcie lać.
Nie, no będziemy...
W ogóle to pozdrawiam serdecznie wszystkich diaksowych.
Którzy zabijają innych i chcą nic nie obchodzi.
Diaksowych. Zabili mnie. Nie, mnie nie zabijają diaksowi.
Mnie często.
Ale po prostu pozdrawiam diaksowych, ale Patryk wy nie pozdrawiam, o nie. Ale hardcore ze mnie, ja go zabiłem.
<laughs> No on miał dobry miecz strasznie.
No ale prosił mnie, że za 10 diaksów taki miecz na zaklęty ogień 2, żebym mu oddał. No to to się bardziej opłaca, chyba 10 diaksów. No ja.
No raczej, ale tylko był na wykończeniu.
No.
A i tego, co zasubskrybowałeś. Mister Rachu, czy jakoś tak.
A, Mister Raczuch chyba. Nie pamiętam, ale on ma dosyć dużo subskrypcji, więc też pozdrawiam.
No,
On ma chyba 50 czy 60 subskrypcji, więc... Ale tylko 9 filmów, czy 10. Czekaj, to będą dynie? Tu.
a w ogóle to by się chciał chyba MJ trochę pochwalić, że
Nie jestem w pięta, chociaż troszeczkę.
No i chciał się pochwalić, że taka pani od polskiego nasza kazała mu 140 razy przepisać wyrazy.
<laughs> No, ale to tylko 140 tam pryszcz w porównaniu do 160.
No, on 350 musiał pisać.
Bo raz miałem. To?
Raz musiałeś 350 pisać, pamiętasz?
A to dawny czas to.
No. Byków to trochę robisz, no, wiesz.
Trochę? Trochę to mało powiedziane.
Trochę.
Halo, jesteś?
No.
Okej, bo tak cicho. Troszeczkę. Dobra, mamy dynię? Ty masz pewnie, ale nie dasz.
Szybko, nasiona, brać, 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 brać nasiona. O ty nowie.
Dobra, masz jedno nasiono, masz. Masz!
O, dzięki. Dawaj drugie.
<laughs> Nie, drugiego nie dam. Co ty robisz? Wiedziałem, że mnie wyrzucisz. O, mam nasiono. Hurra, <laughs> mam nasiono.
Ale nie przejmujcie się, to nie koniec serii, bo magicznym guziczkiem sprawię, że...
Bum! <laughs>
No widzicie, jak ja jestem dobry, no.
No. W 70% tylko. No znowu mi wyrzuci, no co za...
<laughs> Żartuję, dobra.
Już wiedziałem, że chcesz pisać. Masz sadzonkę?
Nie, ale nawet jakbym miał, to co?
Coś mi musiał dać.
A sadzonka czego?
Drzewka.
O, to niestety nie mam.
Właśnie.
Sorry, ale niestety.
Czekaj, może u tego.
O, a patrzcie. Patrz, pokaż tego trolla.
Trolling. Dobra, tam. Jeśli on to obejrzy dopiero.
A tu mieszka kto?
Ma 26 sadzonek, wezmę sobie je.
Tu mieszka kto? Rus.
Kapała.
Rus.
Ruska pała. Albo łysa pała, owłosiona pała.
Albo łysa pała.
Łysa. <laughs> Łysa pała.
<laughs>
Czyli rudy. Rudy, rudy.
Rudy się żeni.
Rudy się żeni, coś tam, coś tam. Nie umiem tego śpiewać. Nie pamiętam rytmu. To czekaj chwilę. No nie, magiczny. A wiesz, że teraz dodano, że jak mączka kostną, co nie? To ona ci czasami zniknie.
O, to jest głupie.
I co?
To głupie. Ej, ale ciekawe, kto to wymyślił. Chyba Noc to wymyślił.
No coś innego. Ale one drzewko. No, zabronię. Okej. Zaraz to mogę. Faktycznie. No co znowu piszesz?
Nie, nobie!
O, moja nasionka! Okej. <laughs> Masz. Znowu mnie wywalisz?
Nie, nie wywalę cię.
Chyba nie. Ale po co piszesz, że jakieś... A ty domu nawet nie masz.
Nobie!
No serio mnie za chwilę wywali.
Jak za chwilę.
No już. <laughs> Gotowe. A zobaczymy, kto napisze piszcie w komentarzach, czy ja jestem nobem, czy Dark Rider jest nobem.
On, bo on mnie tyle razy usuwał, a to są takie żarty, bo to jest taki magiczny guziczek, który ja wciskam.
No spoko.
I magiczny guzik, który wciskam i on się...
Ty lubisz wciskać guziczki.
No.
Szczególnie takie czerwone, a zielonych już tak średnio.
No.
Ile mam tylko jeden guzik. Na co mi jedna dynia? O Boże, jeszcze mi urosła. Wiesz, że trzeba zużyć dwie mączki kostne, żeby dynia ci urosła? No zabierzesz mi pewnie. No co za noob!
Ty jesteś chyba nobem. Ty uważaj, co mówisz.
A masz jestem. Masz.
Au.
Masz. A masz, a masz, a masz, a masz. O, zagowałem. Myślisz, że się nabiorę?
No, wiesz, ile ja miałem rzeczy?
Wiem.
No sam się mnie chciałeś zwalić.
Ale ty miałeś mało itemów. To jest koniec serii.
Jak mało, dużo miałem.
Papa Spider żegna.
Ja dużo miałem. Wiem, Dark Rider się na mnie obraził.
Tak i to bardzo.
Jaki żal. Koniec serii? Tak nie może być. No i co teraz? Dobra, weź sobie moje wszystkie rzeczy. A nie! Masz jeszcze to. Czekaj. Odszkodowanie! A, okej, spoko. Miałem ci dać właśnie rzeczy. Skip coś, ale jak nie chcesz, proszę bardzo.
Nie chcę. Ale dobra, dawaj, budujemy sobie farmy. Ja kupię...
Tylko motyki nie mam teraz.
W ogóle to jest głupie zamieszanie, bo ja nie mogę modów zainstalować.
No, nie mam patyków. Muszę sobie.
A możliwe, że to też, że nie mam żadnego teraz antywirusa, bo mi się awans skończył.
Mhm. Antywirus. Spoko luzik. O Boże, jeszcze wielkie drzewo mi wyrosło. Jeszcze siekierki nie mam najlepiej.
A ile ty zużyłeś na to ziemi?
Trzy, nie, chyba trzy staki i
Aha, mi wystarczy stak dyń na dzień.
to będzie, u mnie to będzie ze stak też jakoś tak.
Tylko że przez ciebie nie mamy nasion dyń.
Ja mam jedno.
Dawaj!
To weź co.
O, a no tak, bo ty to masz, no to daj. Niepotrzebne jest.
Poczekaj, jeszcze dynia urośnie. Jak dynia urośnie, to se weźmiesz. Dynię. Będziesz miał na
Szybciej. Rośnij.
mączką kostną potraktujemy.
A w ogóle to tu nie ma wody, to jak to urośnie?
Urośnie, urośnie.
No tak.
Jakoś. Dobra, to co zrobisz? Ładne, bardzo ładne.
Na krzyże.
W ogóle tych modów nie mogę zainstalować przez panią od polskiego.
<laughs> Wszystko jest przez panią od polskiego. Nie ma rzeczy, która byłaby nie przez nią.
No. No nie, nie ma.
No właśnie, bo ona jest zła i niedobra. I Blaze także. Zrobię też tak. Oj, bardzo ładnie. To
A wiesz, ile ja miałem drewna przy sobie?
masz.
2.
No ja więcej nie mam, bo ja muszę się zatknąć, to też ci dam.
Nie no.
Co?
Piszcie w komentarzach Dawid 1423 to noob.
Piszcie w komentarzach, że Dark Rider to no.
A na pewno.
Zobaczymy, kto w komentarzach kto napisze. W ogóle i tak mało tych ludzi ogląda nas.
No w ogóle piszą, że ty jesteś dzieciak i tak dalej.
No.
<laughs> No i dobrze.
No to pewne. Wszyscy mnie poniżacie, bo wy źle jesteście.
No i bardzo dobrze, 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 dobrze.
Nie.
Moja krew.
<laughs> Twoja krew.
A w ogóle to ty jesteś nobem. No sorry.
Cisza na sali.
<laughs> Cisza.
<laughs>
Ale zaraz się on tak uspokoi trochę, bo teraz jest trochę smutno tutaj na tej farmie, a teraz będzie weselej.
Uhu, krzesełko!
<laughs>
Czemu ty latałeś? I latasz. No dużo masz! O Boże, co on robi? Ja też tak chcę. Ja też tak chcę. Oj, oj. O, o, o.
Czekaj. O!
Disco polo!
Łop.
Łop, łop. A to Minecrafta.
Łop. <laughs> A ja.
Dobra. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Gotowe. A nie, jeszcze tutaj.
Sikasz pochodniami.
<laughs> Sikam. Co niszczysz się?
No bo tak.
Okej. Nudy. Zapomniałem co robić.
Czekaj.
Tylko głupio, że mam tak mało dyni.
O, poczekaj. Dynia nie urosła jeszcze.
Szkoda, że mączka kostna nie działa na dynię. Dyk, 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 dyk. Fajne to jest, podoba mi się.
Ale nasza ładniejsza. <laughs> No zobaczcie, czy się nie pięknie. Nie widzieliście mi to smaczne. Ty miałeś dłuższą drogę, mogłeś sobie wybudować. Czy nie chcesz? A tam masz na koniec jakąś ten. Hop. Na końcu masz jakąś wyspę.
Co?
Masz koniec tutaj. A no jest wysepka mała. Jeszcze nikt pewnie się na niej nie osiedlił. No zamiast w końcu twojego domciu. Znaczy nie domciu, tylko farmy. Mamy dylemat. Który z nas jest większym nobem?
Ty.
Ty.
Nie chce mi się. Bo ty mnie zabiłeś i straciłem to wszystko. Nie, no mam tego dosyć.
Ja też. Co ty robisz? Dziurawi mi dom. I kto tu jest nobem?
Ty, bo mnie zabiłeś, a ja miałem bardzo dużo itemów pożytecznych.
Ale domu się nie burzy.
Burzy!
Wiaterek będę miał przyjemny. <laughs> Okej, już naprawdę. No co za noob? Co? Bąbelki od ciebie lecą. Leciały przynajmniej.
No wiem. Bąbelki. A oto największy nob świata.
Czekać, czekać, czekać.
Czekaj, tańczymy.
Opa, Minecraft. I tak się żegnamy, żegnamy się tańcem na piramidzie mojej.
Bo poczekaj, czekaj chwilę, będziemy tańczyć. Poczekaj chwilę.
Łop, łop. Łopa, Minecrafta.
Czekaj, tańczymy.
A. Lele. No! W lawę.
Cicho, trololololololol. I kto się śmieje ostatni?
Uciekać do wody. Ja! Do wody! Yeah. Aha, aha. O nie, znowu! A, ja się zginę za chwilę. Mam dwa serduszka. O nie, moje szkło, moje szkło!
Nie.
Nie dobiegnę do kufra. Nie dobiegnę.
Nie, nie mów no, tylko troll.
Trollololo. Gdzie moje szkło?
Skąd ja mam wiedzieć?
No oddaj.
Nie no, nudno się robi bardzo.
No to kurde, żegnamy się.
Nie, czekaj, będzie odcinek, jak zrobimy farmy te.
Łop, łop, łopa Minecrafta. Ops, sorry. No i tak oto się żegnamy. Subskrybujcie, komentujcie. Ja, jak widzicie, deptam po was. Łapki w górę. No i tyle. Nara.